Od 2003 roku CertainTeed jest liderem rynku samoprzylepnych pokryć bitumicznych przeznaczonych dla dachów o niskim kącie nachylenia. Flintlastic SA, system samoprzylepny dla pokryć dachowych CertainTeed, jest ceniony w branży ze względu na trwałość po zastosowaniu, moc wiązań i całą gamę opcji estetycznych. Od wprowadzenia produktów Flintlastic SA na rynek instrukcje układania przewidywały minimalną temperaturę 10 stopni Celsjusza i konieczność podgrzewania. Jednocześnie w CertainTeed prowadzono badania terenowe i laboratoryjne nad układaniem w temperaturach sięgających -6,7 stopni Celsjusza. Film pokazuje właściwy sposób układania Flintlastic SA przy niskiej temperaturze, co obecnie jest zatwierdzoną opcją objętą ograniczoną gwarancją komercyjnych pokryć dachowych CertainTeed. Technika układania Flintlastic SA z podkładem lub wielowarstwowo jest identyczna w niskiej i wyższej temperaturze otoczenia. Uwaga, arkusze podkładów i przekładek muszą być przechowywane w cieple. Nie instaluj zimnych rolek. Instrukcje układania podkładów i przekładek Flintlastic SA znajdują się w podręczniku instalatora Flintlastic i w broszurze Układanie Flintlastic SA dostępnych na stronie certainteed.com. W filmie zostaną przedstawione cztery elementy układania zewnętrznej powłoki Flintlastic SA Cap. Metalowe detale krawędziowe, pokrywanie połaci, zakładki boczne i końcowe. Metalowe detale krawędziowe Flintlastic SA różnią się w systemach dwu- i trójwarstwowych. W systemach dwuwarstwowych detal ten składa się z podkładu, 9-calowego paska podkładu lub przekładki, zabezpieczonej metalowej krawędzi osadzonej w przylepcu Flintbond ze zmodyfikowanego SBS oraz z pokrycia zewnętrznego. W systemach trójwarstwowych detal ten składa się z podkładu, przekładki zabezpieczonej metalowej krawędzi osadzonej w przylepcu Flintbond ze zmodyfikowanego SBS oraz z pokrycia zewnętrznego. W filmie zobaczymy tylko detal metalowej krawędzi przeznaczony dla systemów dwuwarstwowych. Najpierw nałóż powłokę ochronną na metalową krawędź, aby wyschła podczas układania na miejscu podkładu i paska do obróbki. Zainstaluj podkład w czasie schnięcia metalowej krawędzi. Na podłożach bezgwoździowych podkład lub przekładka Flintlastic SA są układane w taki sposób, aby wystawały poza krawędź dachu i były zawinięte na 2 cale. Następnie zainstaluj 9-calowy pasek do obróbki. Pasek dodatkowo chroni przed przenikaniem wody do krawędzi dachu. Pora zamocować i przykleić metal, który powinien być grubości 26 lub większej. Nałóż równą warstwę Flint Bond Trowel grubości 1/8 do 1/4 cala u spodu metalu. Umieść metal na miejscu. Przytwierdź go do dachu odpowiednimi mocowaniami z odstępem 4 do 6 cali i przesunięciem 2 cale. Taki układ mocowania ma podstawowe znaczenie podczas instalowania w warunkach niskiej temperatury. Pominięcie któregoś kroku spowoduje przemieszczenie metalu w górę i w bok przez powłokę w miarę jej naturalnego rozszerzania się i kurczenia. Nałóż uszczelniacz Flint Bond Caulk lub szpachlę Flint Bond Trowel na krawędź metalu na styku z paskiem do obróbki oraz na krawędź paska do obróbki na styku z podkładem.
Teraz możesz przystąpić do układania powłoki zewnętrznej, która powinna kończyć się około pół cala od krawędzi metalu. W celu uzyskania wodoszczelnego wiązania w warunkach niskiej temperatury zastosuj podgrzewanie i docisk wzdłuż całej krawędzi dachu z użyciem nagrzewnicy powietrza i silikonowych wałków o wielkości od 2 do 4 cali. Upewnij się, że powłoka zewnętrzna nigdzie nie zwiesza się z dachu, grożąc uszkodzeniem membrany przez pionowo wiejący wiatr. Półcalowy odstęp do krawędzi jest miejscem ostatniej operacji. Warstewka uszczelniacza Flint Bond Caulk wzdłuż całej krawędzi zapewni szczelność i zapobiegnie przesiąkaniu wody, która zamarzając może uszkodzić wiązanie. Przy instalowaniu wierzchniej powłoki Flintlastic SA Cap w warunkach niskiej temperatury połać pokrywana jest w sposób standardowy, z tym że rolki należy trzymać w cieple przed ich rozwinięciem. Najpierw oczyść podłoże lub warstwę przekładkową, aby usunąć wszelkie zanieczyszczenia, które mogą zaszkodzić adhezji. Zacznij układać Flintlastic SA Cap od najniższego punktu dachu z pełną szerokością rolki z zakładką na niżej leżącej membranie szerokości co najmniej 18 cali. Układaj odcinki odpowiedniej długości. Umieść kap z paskiem osłaniającym krawędź u góry dachu. Układaj tak, by zakładki nie znajdowały się w poprzek kierunku spływu wody. Po położeniu pierwszego arkusza jeden instalator powinien przytrzymać membrany w miejscu, podczas gdy drugi instalator usuwa folię z krawędzi na spodzie z jednej strony membrany. Operację należy powtórzyć z drugiej strony membrany. Pierwszy odcinek został przyklejony do podkładu lub przekładki. Folia na wierzchniej krawędzi pozostaje nienaruszona. Układając drugi odcinek, umieść rolkę tak, by całkowicie zakryła widoczną krawędź osłoniętą folią. Najpierw usuń folię znajdującą się u spodu rolki naprzeciw zainstalowanej krawędzi. Następnie usuń folię z drugiej strony oraz widoczną folię okrywającą krawędź. Możesz usunąć obie folie jednocześnie. W warunkach wyższej temperatury otoczenia do uzyskania spoiny zapewniającej wodoszczelność wystarczyłby docisk cięższym wałkiem. Przy niskiej temperaturze bez dogrzania i starannego dociśnięcia przez spoinę może przenikać woda, która po zamarznięciu podniesie powłokę. Zgrzewarką na gorące powietrze ustawioną w pozycji 2 lub 3 podgrzewamy zakładkę, ustawiając wylot powietrza po spodniej stronie nakładanej rolki. Przeciągamy zgrzewarkę wzdłuż zakładki w tempie około 6 cali na sekundę. W miarę przesuwania zgrzewarki wzdłuż zakładki popychamy i rozwijamy nakładaną rolkę za pomocą silikonowego wałka o szerokości 2 do 4 cali. Sprawdzamy wszystkie zakładki próbnikiem lub końcówką szpachli. Należy pamiętać o przyłożeniu większego nacisku i ciepła, aby uzyskać pełne zespolenie z boczną zakładką.
Zakładka końcowa Flintlastic SA zawiera sześciocalową nakładkę. Jeżeli układanie rolki zakończy się zakładką, to należy ograniczyć do minimum szwy w kształcie litery T, które mogą powodować podsiąg kapilarny i przenikanie wody. Przytnij zakładki końcowe po przekątnej na przeciwległych rogach pod kątem 45 stopni na odcinku długości około 5,5 cala wzdłuż brzegu membrany. Gdy jest ciepło, zakładki końcowe Flintlastic SA Cap można przytwierdzić warstewką kleju Flintbond ze zmodyfikowanego SBS. Doświadczenie wykazało, że w niskich temperaturach szew zgrzewany jest znacznie wytrzymalszy od mastyksu. Metoda ta może być stosowana również w warunkach wyższej temperatury otoczenia. Dla zakładek końcowych zgrzewarkę należy ustawić w pozycji od 8 do 10, czyli od 500 do 610 stopni Celsjusza. Gdy wszystko gotowe, zdejmij folię i nagrzewaj granulowaną powierzchnię. Przesuwaj zgrzewarkę w tempie około 3 cali na sekundę. Sześciocalową nakładkę zgrzewamy w dwóch przejściach po 3 cale każdy. Podgrzewaj i wałkuj od wewnątrz 3 cale zakładki końcowej, a następnie podgrzewaj i wałkuj od zewnątrz 3 cale zakładki końcowej. Przykryj lub załóż sąsiadujące zakładki końcowe na co najmniej 3 stopy. Tę samą technikę ciepła i docisku można zastosować do wszystkich granulowanych zakładek systemu dachowego, takich jak rogi wewnętrzne i zewnętrzne, czy obróbki podkładu. Metodę ciepła i docisku można stosować przez cały rok zamiast stosowania Flintbond Trowel w odniesieniu do wszystkich granulowanych detali zakładek. Dymienie asfaltu oznacza, że został on przegrzany. Przerwij nagrzewanie. Wyciek o długości większej niż ćwierć cala również oznacza przegrzanie. Nagrzewasz i wytapiasz zbyt wiele asfaltu. Na koniec sprawdź probierzem, czy wszystkie szwy zakładki są całkowicie przyklejone. Wszelkie wzniesienia membrany oznaczają, że nie została ona właściwie przyklejona. W razie potrzeby uszczelnij niedoklejone miejsca za pomocą ręcznej nagrzewnicy powietrza. Po kryciu całej połaci dociśnij całą powierzchnię membrany ciężkim wałkiem dociskowym. Kierunek docisku od środka ku krawędziom. Po prawidłowym przyklejeniu zakładki końcowej nałóż wzdłuż krawędzi warstewkę uszczelniacza Flintbond Caulk. Operację tę można powtórzyć dla wszystkich przycinanych krawędzi. Zastosowanie uszczelniacza Flintbond zapobiegnie podsiąkaniu wody lub jej przenikaniu do systemu w miejsca, gdzie włókna wzmacniające są odsłonięte. Dla uzyskania lepszego efektu estetycznego dorzuć do Flintbond granulki. Więcej informacji na temat Flintlastic znajdziesz w instrukcji zastosowania lub skontaktuj się ze swoim przedstawicielem CertainTeed.